Warszawska Karta Podatnika to propozycja Miejskiego Warszawskiego Ratusza, żeby zachęcić tych warszawiaków, którzy nie płacą podatków w Warszawie, żeby zaczęli je właśnie płacić tutaj. I oczywiście jest parę dylematów. Po pierwsze taki, czy tak naprawdę powinniśmy dyskryminować tych podatników, którzy do tej pory płacili podatki zgodnie z przepisami, a nagradzać tych, którzy do tej pory tego nie robili. I pierwsza chyba rzecz, nad którą trzeba by się zastanowić, to jest to, kto tak naprawdę powinien płacić podatki w Warszawie. Bo zgodnie z przepisami podatek płacimy w tym miejscu, w którym zamieszkujemy. Czyli zameldowanie nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Natomiast ustalenie, czy mamy miejsce zamieszkania w Warszawie, też nie zawsze jest do końca oczywiste. Bo zupełnie inną sytuacją jest sytuacja, kiedy ktoś przyjechał tutaj czasowo do Warszawy, być może na rok, na dwa wynajmuje mieszkanie, a co innego, kiedy ktoś już zakupił mieszkanie, założył rodzinę, dzieci chodzą tutaj do żłobka, do przedszkola, czyli wtedy możemy mówić, że rzeczywiście jego miejsce zamieszkania jest już w Warszawie, czyli tu powinien płacić podatki. Największa wątpliwość jest taka, czy tak naprawdę powinniśmy nagradzać tych podatników, którzy do tej pory tak naprawdę omijali przepisy, czyli płacili podatki tam, gdzie było im wygodnie, w miejscu zameldowania, w tym miejscu, w którym składali te pity przez wiele, wiele lat. Natomiast nie dokonali tego wysiłku, żeby się zastanowić, gdzie powinni płacić te podatki i rzeczywiście odprowadzać je w miejscu właściwego zamieszkania. Kwestia na pewno też dosyć wątpliwa i budząca pewnie dużo emocji wśród warszawiaków jest to, że ci, którzy do tej pory płacili podatki zgodnie z przepisami, byliby mieszkańcami Warszawy drugiej kategorii. I myślę, że taki pomysł ratusza jednak większości warszawiaków się nie spodoba.